Lekarze ostrzegają: jeśli to czujesz, śmierć jest blisko. Czy kiedykolwiek poczułeś dziwne, niewytłumaczalne uczucie w swoim ciele i zastanawiałeś się, czy to coś poważnego? Prawda jest taka, że pewnych sygnałów ostrzegawczych nigdy nie należy ignorować, ponieważ mogą oznaczać, że twojemu ciału kończy się czas. Kiedy lekarze widzą te objawy, wiedzą, że coś zagrażającego życiu może być tuż za rogiem. W tym filmie omówimy 6 sygnałów ostrzegawczych, które według lekarzy mogą oznaczać, że koniec jest bliski. Te objawy mogą na początku wydawać się nieszkodliwe, ale jeśli je odczuwasz, mogą mówić ci coś bardzo ważnego o twoim zdrowiu. Od nagłego zmęczenia, które nie ustępuje, po głęboki, ostry ból w klatce piersiowej, każdy z tych sygnałów jest sposobem, w jaki twoje ciało woła o pomoc. Zostań ze mną do końca, ponieważ te informacje mogą dosłownie uratować ci życie. Znając te sygnały ostrzegawcze i działając szybko, możesz przejąć kontrolę nad swoim zdrowiem, zanim będzie za późno. Zacznijmy teraz. Numer 1. Niewyjaśnione ekstremalne zmęczenie. Jest duża różnica między uczuciem zmęczenia po długim dniu, a doświadczaniem poziomu wyczerpania, który wydaje się nie mieć wyjaśnienia. Jeśli czujesz się całkowicie wyczerpany, nawet po całej nocy snu, lub jeśli codzienne czynności nagle wydają się niemożliwe, twoje ciało może ostrzegać cię, że coś jest poważnie nie tak. Ten rodzaj wyczerpania to nie ten, który można naprawić filiżanką kawy czy krótką drzemką. On trwa, obciąża cię, a co najważniejsze, pojawia się bez wyraźnego powodu. Może kiedyś regularnie chodziłeś na spacery, ale teraz czujesz się wyczerpany już po kilku krokach. Może proste rzeczy jak gotowanie, ubieranie się, czy nawet rozmowa wymagają zbyt wiele wysiłku. To nie tylko starzenie się, to może być znak, że twoje organy walczą, że twoje serce nie pompuje tak, jak powinno, lub że twoje ciało ogranicza podstawowe funkcje, aby oszczędzać energię. Lekarze widzą to cały czas, zwłaszcza u pacjentów z chorobami serca, niewydolnością nerek czy nawet zaawansowanym rakiem. Kiedy twoje ciało wykorzystuje wszystkie swoje zasoby, aby po prostu funkcjonować, zmęczenie staje się przytłaczające.
To nie jest normalne i nie jest to coś, co można ignorować. Jednym z najbardziej wymownych znaków jest nagłe pojawienie się tego zmęczenia lub jego pogorszenie z czasem. Jeśli wcześniej miałeś dobrą energię, ale teraz czujesz się słaby i wyczerpany bez oczywistego powodu, to czas na działanie. Twoje ciało nie jest po prostu zmęczone, ostrzega cię, że dzieje się coś głębszego. Więc co powinieneś zrobić? Zwróć uwagę, kiedy zaczęło się to zmęczenie, co je pogarsza i czy powstrzymuje cię od robienia rzeczy, które kiedyś lubiłeś. Jeśli się pogarsza i zakłóca twoje codzienne życie, czas udać się do lekarza. Im wcześniej zareagujesz, tym większe masz szanse na odkrycie, co jest nie tak i wyprzedzenie tego, zanim będzie za późno. Numer 2. Nagły i silny ból lub ucisk w klatce piersiowej. Jest jedno uczucie, którego nigdy nie powinieneś ignorować. Miażdżący, ściskający lub intensywny ucisk w klatce piersiowej. Jeśli zdarza się to nagle, zwłaszcza jeśli ból promieniuje do ramienia, szyi, szczęki lub pleców, możesz być o sekundy od katastrofy. Lekarze ostrzegają, że ten rodzaj bólu w klatce piersiowej jest często oznaką zbliżającego się zawału serca lub zagrażającego życiu rozwarstwienia aorty. Wiele osób popełnia błąd, ignorując to, myśląc, że to tylko zgaga lub nadwyrężenie mięśni. Ale kiedy lekarz słyszy o tego rodzaju bólu, nie podejmuje ryzyka, ponieważ zbyt długie czekanie może oznaczać różnicę między przeżyciem a tragedią. Najniebezpieczniejszy rodzaj bólu w klatce piersiowej przypomina ciężar przygniatający cię, utrudniający oddychanie. Może zacząć się powoli i nasilać lub uderzyć cię jak nagły cios w klatkę piersiową. Tak czy inaczej, to twoje ciało krzyczy o pomoc. Oto, co musisz wiedzieć. Zawały serca nie zawsze wyglądają jak dramatyczne sceny w filmach. Czasami objawy są łagodne, tylko dyskomfort w klatce piersiowej lub górnej części ciała, połączony z nudnościami, zawrotami głowy lub poceniem się. Dlatego wiele osób ignoruje to, aż jest za późno.
A jeśli ból jest ostry, rozdzierający lub czujesz, jakby coś rozrywało się wewnątrz twojej klatki piersiowej, może to oznaczać, że twoja aorta, główna tętnica ciała, pęka. To jeden z najgroźniejszych stanów nagłych w medycynie i wymaga natychmiastowej operacji, aby zapobiec śmiertelnemu krwotokowi wewnętrznemu. Więc co robić? Jeśli kiedykolwiek poczujesz nagły, silny ból w klatce piersiowej, nie czekaj. Nie kładź się i nie licz, że przejdzie. Nie przekonuj siebie, że to tylko stres. Natychmiast wezwij pogotowie. Im szybciej otrzymasz pomoc medyczną, tym większe masz szanse na przeżycie. Numer 3. Trudności w oddychaniu lub duszność. Wyobraź sobie, siedzisz na krześle, nie robisz nic forsownego, ale nagle czujesz, jakbyś nie mógł złapać tchu. Jakby powietrze nagle stało się rzadsze i bez względu na to, jak głęboko wdechasz, to nie wystarcza. To nie tylko dyskomfort, to poważny sygnał alarmowy. Lekarze ostrzegają, że niewyjaśniona duszność jest często sposobem, w jaki ciało sygnalizuje, że coś krytycznego zawodzi. Może to być oznaka zaawansowanej niewydolności serca, niebezpiecznego zakrzepu krwi w płucach, zatorowość płucna lub nawet cichego zawału serca. Wiele osób zakłada, że problemy z oddychaniem to tylko oznaka starzenia się, ale kiedy pojawiają się nagle lub pogarszają się z czasem, jest to coś, czego nie możesz sobie pozwolić ignorować. Jedną z najbardziej zagrażających życiu przyczyn nagłej duszności jest zatorowość płucna, czyli zakrzep krwi, który przemieszcza się do płuc. Może to nastąpić bez ostrzeżenia, zwłaszcza jeśli długo siedziałeś lub niedawno przeszedłeś operację. Najstraszniejsze? Często zaczyna się od niewielkiego dyskomfortu, może uczucia ucisku w klatce piersiowej, a potem nagle czujesz się, jakbyś się dusił. Inną możliwością jest zastoinowa niewydolność serca, w której płyn gromadzi się w płucach, ponieważ twoje serce nie pompuje prawidłowo.
To utrudnia oddychanie, zwłaszcza w pozycji leżącej. Niektórzy ludzie nawet budzą się w środku nocy, łapiąc powietrze. A potem jest ostrzeżenie, które często jest przeoczane, cichy zawał serca. W przeciwieństwie do klasycznego, miażdżącego bólu w klatce piersiowej, ten typ zawału serca objawia się skrajną dusznością, nudnościami, zimnymi potami i przytłaczającym uczuciem zmęczenia. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że ma zawał serca, dopóki nie jest za późno. Więc co powinieneś zrobić? Jeśli kiedykolwiek poczujesz duszność bez wyraźnego powodu, zwłaszcza jeśli pojawi się nagle, nie czekaj. Usiądź, zachowaj spokój i natychmiast zasięgnij porady lekarskiej. Czy to zakrzep, problem z sercem, czy poważna choroba płuc, szybkie działanie może uratować ci życie. Porozmawiajmy teraz o innym cichym, ale śmiertelnym sygnale ostrzegawczym – drastycznej, niewyjaśnionej utracie wagi. Numer 4. Drastyczna i niewyjaśniona utrata wagi. Utrata wagi bez próby może wydawać się dobrą rzeczą, dopóki nie zdasz sobie sprawy, że może to być poważny sygnał ostrzegawczy. Jeśli kilogramy znikają, a ty nie zmieniłeś diety ani rutyny ćwiczeń, twoje ciało może walczyć z czymś znacznie bardziej niebezpiecznym, niż zdajesz sobie sprawę. Lekarze ostrzegają, że szybka, niezamierzona utrata wagi, zwłaszcza u osób starszych, może sygnalizować zaawansowaną chorobę. Jeden z największych winowajców? Rak. Niektóre nowotwory, zwłaszcza trzustki, płuc lub układu pokarmowego, mogą powodować nagłą utratę wagi, zanim pojawią się jakiekolwiek inne objawy. Dzieje się tak, ponieważ rak zmienia sposób, w jaki twoje ciało przetwarza energię, spalając kalorie w alarmującym tempie. Ale to nie tylko rak. Drastyczna utrata wagi może być również oznaką poważnych zaburzeń metabolicznych, nierozpoznanej cukrzycy, a nawet niewydolności serca. Kiedy twoje ciało nie wchłania prawidłowo składników odżywczych, mięśnie i tłuszcz zaczynają zanikać, pozostawiając cię słabszym, bardziej zmęczonym i coraz bardziej kruchym.
Jeśli twoje ubrania stają się luźniejsze, pasek trzeba częściej zapinać ciaśniej lub ludzie ciągle mówią ci, że wyglądasz szczuplej, nawet jeśli nie próbowałeś schudnąć, czas zwrócić na to uwagę. Innym powodem, dla którego tak się dzieje, o którym wiele osób nie myśli, przewlekłe stany zapalne i infekcje. Twój układ odpornościowy pracuje na najwyższych obrotach, gdy twoje ciało walczy z chorobą, spalając rezerwy energetyczne i powodując utratę wagi, nawet jeśli tego nie zauważasz. Stany takie jak gruźlica, przewlekłe infekcje czy choroby autoimmunologiczne mogą wyczerpywać zasoby twojego organizmu, prowadząc do nagłej utraty wagi, która wydaje się nie mieć przyczyny. Więc co powinieneś zrobić? Jeśli straciłeś więcej niż 5% masy ciała w krótkim czasie, bez próby, jest to sygnał alarmowy. Nie zakładaj, że to tylko część starzenia się. Umów się na wizytę kontrolną u lekarza, zrób badania krwi i nalegaj na odpowiedzi. Im wcześniej zidentyfikujesz przyczynę, tym większe masz szanse na powstrzymanie czegoś poważnego, zanim będzie za późno. Numer 5. Dezorientacja, zagubienie lub nagłe zmiany osobowości. Jest coś niepokojącego w uczuciu, że własny umysł wymyka się spod kontroli. Jeśli ty lub ktoś, kogo kochasz, nagle zaczyna zapominać rzeczy, łatwo się gubić lub zachowywać inaczej bez wyjaśnienia, może to być znak, że w mózgu dzieje się coś poważnego. Lekarze ostrzegają, że szybki spadek sprawności umysłowej, zwłaszcza jeśli pojawia się nagle, może być oznaką udaru mózgu, infekcji mózgu lub nawet zaawansowanej choroby neurologicznej. Udar mózgu może na przykład spowodować nagłe zamieszanie, niewyraźną mowę lub niezdolność do rozpoznawania znajomych twarzy i miejsc. Niektóre osoby doświadczają krótkiego epizodu, w którym wydają się nieobecne, a kilka minut lub godzin później czują się całkowicie dobrze. Może to być przemijający atak niedokrwienny, TIE, czyli mini-udar, który często jest pierwszym ostrzeżeniem przed poważnym udarem.
Inna przyczyna? Poważne infekcje, takie jak sepsa lub infekcja dróg moczowych, mogą wywołać nagłą dezorientację, zwłaszcza u osób starszych. Jeśli ktoś nagle wydaje się zdystansowany, pobudzony lub ma trudności z prowadzeniem normalnej rozmowy, może to nie być tylko starość. Infekcje mogą szybko rozprzestrzeniać się w organizmie, wpływając na mózg i powodując delirium, stan splątania, który może pojawić się z dnia na dzień. A potem jest możliwość choroby Alzheimera lub innych form demencji. Chociaż te stany zazwyczaj rozwijają się z czasem, niektóre osoby doświadczają gwałtownego pogorszenia od razu, tracąc poczucie czasu, zapominając o niedawnych wydarzeniach lub mając trudności z podstawowymi zadaniami, które kiedyś były drugą naturą. Jednym z największych błędów, jakie ludzie popełniają, jest zakładanie, że nagłe zamieszanie jest normalne w starszym wieku. Tak nie jest. Kiedy mózg zaczyna szybko źle funkcjonować, często jest to spowodowane ukrytą chorobą, która może być śmiertelna, jeśli nie zostanie leczona. Więc co robić? Jeśli zauważysz nagłe zmiany w pamięci, zachowaniu lub świadomości, natychmiast zasięgnij porady lekarskiej. Czy to udar, infekcja, czy coś innego, nie są to objawy, które można lekceważyć. Szybkie działanie może zrobić całą różnicę, ponieważ jeśli chodzi o zdrowie mózgu, liczy się każda sekunda. Porozmawiajmy teraz o ostatnim i często najbardziej bolesnym sygnale ostrzegawczym, silnym i uporczywym bólu brzucha. Numer 6. Silny i uporczywy ból brzucha. Ból brzucha może nie wydawać się wielkim problemem, ale kiedy ból jest głęboki, ostry lub nie chce ustąpić, może to być coś znacznie bardziej niebezpiecznego niż zwykła niestrawność. Lekarze ostrzegają, że silny ból brzucha, zwłaszcza jeśli pojawia się nagle lub trwa godzinami, może być oznaką, że coś wewnątrz twojego ciała pęka. Jednym z najpoważniejszych problemów jest pęknięty tętniak aorty brzusznej. Dzieje się tak, gdy osłabiony odcinek aorty, głównej tętnicy ciała, pęka, powodując wewnętrzne krwawienie, które może stać się śmiertelne w ciągu kilku minut.
Ból jest często opisywany jako głębokie, nieustępliwe uczucie w żołądku, dolnej części pleców lub bokach, czasami pulsujące przy każdym uderzeniu serca. Jeśli tak się stanie, natychmiastowa pomoc w nagłych wypadkach jest jedyną rzeczą, która może uratować ci życie. Inną zagrażającą życiu przyczyną silnego bólu brzucha jest niedrożność jelit lub niedokrwienie, gdy przepływ krwi do jelit zostaje nagle odcięty. Może to nastąpić z powodu skrętu jelita, niebezpiecznego zakrzepu, a nawet zaawansowanego raka. Jeśli twój brzuch jest wzdęty, twardy lub tkliwy w dotyku, zwłaszcza jeśli od jakiegoś czasu nie miałeś normalnego wypróżnienia, jest to sygnał alarmowy. A potem jest zapalenie trzustki, które może powodować intensywny ból w górnej części brzucha, czasami promieniujący do pleców. Może pojawić się nagle i nasilać po jedzeniu, sprawiając, że nawet proste posiłki stają się nie do zniesienia. Ten stan może szybko eskalować, prowadząc do poważnych powikłań, takich jak niewydolność narządów, jeśli zostanie zignorowany. Niektóre osoby doświadczają również ataków pęcherzyka żółciowego, które powodują ostry, kłujący ból pod żebrami, często wywołany tłustymi potrawami. Wiele osób myli to z refluksem żołądkowym lub gazami, ale kiedy pęcherzyk żółciowy ulega zapaleniu lub jest zablokowany przez kamienie, może to powodować zagrażające życiu infekcje. Więc co powinieneś zrobić? Jeśli kiedykolwiek poczujesz niewyjaśniony, uporczywy lub rozdzierający ból brzucha, nie czekaj. Natychmiast zasięgnij porady lekarskiej, zwłaszcza jeśli towarzyszy mu gorączka, wymioty lub nagła słabość. Niektóre z tych stanów wymagają operacji, a opóźnienie opieki może oznaczać różnicę między powrotem do zdrowia a znacznie gorszym wynikiem. Końcowe przemyślenia. Jeśli dotarłeś aż tutaj, teraz rozumiesz, że twoje ciało daje ci sygnały ostrzegawcze na długo przed katastrofą. Kluczem jest wiedzieć, na co zwracać uwagę i działać szybko, gdy coś wydaje się nie tak. Ignorowanie tych objawów lub zakładanie, że po prostu znikną, może być fatalnym błędem.
Omówiliśmy 6 głównych sygnałów, które mogą wskazywać, że twoje ciało ma poważne kłopoty. Czy to nagły ból w klatce piersiowej, niewyjaśniona utrata wagi, duszność, dezorientacja czy silny ból brzucha, nie są to objawy, które można lekceważyć. Kiedy coś jest nie tak, słuchaj swojego ciała. Zawsze lepiej jest zasięgnąć porady lekarskiej i usłyszeć, że to nic takiego niż czekać, aż będzie za późno. Jednym z największych wyzwań w miarę starzenia się jest uznanie, że nasze zdrowie może zmienić się w jednej chwili. Ale dobra wiadomość jest taka: bycie poinformowanym daje ci kontrolę. Znajomość tych sygnałów ostrzegawczych oznacza, że masz moc, aby się chronić, aby podjąć działania, gdy ma to największe znaczenie. Nie musisz żyć w strachu, ale musisz pozostać świadomy.